Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na filmie otworzymy sobie blisterek z naklejkami z FIFA 365 2018. W sumie z tego, co się doliczyłem, jeżeli jest 50 naklejek, to musi być 10 saszetek. Zaraz to sprawdzimy. No i oczywiście dla mnie szukam naklejek z Milanu. A Wy zapewne jesteście ciekawi, jak wyglądają inne naklejki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasuje. Jest 10 saszetek. Zaczynamy. Pierwszy zespół Borussia Dortmund, Gonzalo Castro, Marcos Alonso z Chelsea, Kennedy również Chelsea, a tutaj nie wiem, co to jest za zespół, Osman Junior, jakiś pewnie azjatycki. No i Real Madryt. Teraz mamy Schalke, Guido Burgstaller, Colo Colo, Meza. No i ponownie trafiam Messiego, tak jak ostatnio. I jeszcze jeden z Barcelony, Paco Alcacer. A tutaj mamy trzy młode gwiazdki, Palacios, Dolberg i Lemar. Trzy naklejki osobno do wklejenia. Tym razem mamy koszulkę Romy, Eliseu Benfica, z Chelsea Cezar Azpilicueta, no i znowu Chelsea, Thibaut Courtois i znowu trzech zawodników, Doi, Suzuki i Kanazaki. Z tego, co zauważyłem, na razie najwięcej naklejek mam z Chelsea. Tutaj 3, a tam w tym pierwszym unboxingu multipaka też jakoś tak trafiłem. No a teraz mamy Inter, Eder, Fierro z Colo Colo. Kolejny zawodnik Barcelony, Sergio Busquets. No i Roma, weteran Daniele De Rossi. I kolejna naklejka z Realu, numer 500. Gdzie jest ten Milan? Mateo Cassierra z Ajaxu. Napoli, Pepe Reina. I znowu Napoli. Vlad Chiriches. Olympiakos, Emanuel Emenike. No i tutaj jest jedna z tych czterech naklejek, co na pierwszej stronie są do wklejenia. Tutaj widzę chyba Messiego, czyli taka specjalna naklejka będzie w kilku częściach. No i mamy ponownie Schalke, czyli zespół dodatkowy. Max Meyer, Pras z Palmeiras, z Juventusu Douglas Costa. No i znowu Juventus, Miralem Pjanic. I trzech znowu zawodników, Pulisic, Betancur i Guedes. Czyli też młode wilczki widać. No czyli Juventusu też mam dość dużo już. W pierwszym unboxingu i teraz. Jak na złość Milanu nie ma. No, tym razem jest już powtórka Boca Juniors. Trafiłem już tą naklejkę. Grolli. Czyli to jest to Chapecoense, bo tutaj widzę brazylijskie, a dwa są tylko Palmeiras i Chapecoense. Hysaj z Napoli. No i znowu Napoli. Mario Rui. Chile Germany 01. Jak się nie mylę, trafiłem tą naklejkę ostatnio. Powoli miejsca nie ma już w kadrze, żeby wszystkie naklejki zmieścić. I znowu mamy Inter. Mauro Icardi. Z Palmeiras Henrique. Juventus Alex Sandro. Barcelona Gerard Piqué. No i znowu tutaj mamy jakiś pucharek. Interactive World Cup numer 542.
Z Boca Juniors Benedetto, Chelsea Fabregas, znowu Chelsea Eden Hazard. Tak powolutku to Juventus, Chelsea i Barcelona będą kompletne. Kevin Gameiro z Atletico. I to już ostatnio trafiłem Meksyk, Nowa Zelandia i Rosja, Nowa Zelandia. Ok, ostatnia saszetka. Zobaczymy, czy tutaj coś z Milanu mi wpadnie. Na początek logo Benfiki z Colo Colo Figueroa. No i mamy Neymara z Paris Saint-Germain i Verratti z Paris Saint-Germain. I jakieś panie tutaj mamy. Fuka Nagano, Lorena Navarro i Noelia Ramos. No niestety, moi kochani, dla mnie żadnego zawodnika Milanu nie trafiłem, ale jak sami widzicie, niektóre zespoły wpadają niesamowicie często. Barcelona, Juventus, Chelsea, także są zespoły, które będą częściej wpadać. Ja mam nadzieję, że uda mi się Milan zebrać. Piszcie, moi kochani, co myślicie na temat dzisiejszego unboxingu. Ja Wam już serdecznie dziękuję. Jeżeli się filmik podobał, to łapka w górę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.